Planowanie trasy możliwe jest jedynie w trybie zaawansowanym. Przełączam się więc na ten tryb. I zaczynam od wyłączenia odbiornika G P S.
G P S rozłączony.
Komunikat głosowy potwierdził nam, że w tej chwili urządzenie nie komunikuje się z satelitami. Teraz ustalę punkt startowy, czyli zajazd Cowboy w Suwałkach. Ustalę go według adresu. Znajdź adres. Muszę wpisać Suwałki. Wybieram Suwałki w województwie podlaskim. Nazwa ulicy Wojska Polskiego. Już mam podpowiedź. Wybieram Wojska Polskiego i numer domu siedemdziesiąt siedem. I gotowe. No, okazuje się, że w swojej bazie program iGo nie ma, e, takiego numeru przy tej ulicy, ale jeśli nacisnę OK, to kursor ustawi się najbliżej, e, tego potrzebnego mi numeru. Mogę tu sobie popatrzeć na mapę, widzę rzeczywiście mniej więcej tu przed tym rondem, e, jest zajazd, mm, Cowboy, więc mogę spokojnie, e, ten punkt tutaj zatwierdzić jako nasz punkt początkowy trasy. Tu jeszcze musimy potwierdzić, że nie chcemy w tej chwili się komunikować z G P S-em i mamy ustawiony ten, e, punkt. No teraz zabieramy się za, e, ustawienie punktu docelowego. Będzie nim, e, nasza firma, czyli Polski Offroad. Znajdę go najszybciej w ulubionych, bo wcześniej wprowadziłem już Polski Offroad do ulubionych. I zatwierdzam ten punkt jako cel podróży. Program automatycznie wylicza teraz trasę i kiedy proces się zakończy, mogę podejrzeć, co też tutaj ustalił, co wyliczył program.
A teraz jest okazja, żeby podejrzeć tę trasę na mapie i następne punkty wybrać poprzez wskazanie ich na mapie. Klikam, naciskam na zaplanuj na mapie. Mogę teraz dopasować sobie do ekranu. Mam dopasowany tutaj ten, to powiększenie tak, żebym widział całą trasę. No i teraz spróbuję zaznaczyć, ustalić jako punkt przelotowy oberżę pod Gontem w Zdunkach, gdzie bardzo smakują mi pierogi. Spodziewam się, że to będzie gdzieś w tym rejonie. Powiększam sobie mapę. O, widzę tu Ełk, trochę nie trafiłem. Zdunki są gdzieś tutaj. Jeszcze to powiększę, żeby potwierdzić. No, byłem blisko. Tu jest oberża, mniej więcej w tym miejscu pod Gontem. Zwróć uwagę, że program nadał nazwę temu punktowi zgodną z numerem drogi, przy której znajduje się oberża. Widać, nie ma w swojej bazie numeracji, nazwy miejscowości, więc pozostaje oznaczenie sześćdziesiąt pięć jako numer drogi. No dobrze, dodajemy ten punkt jako punkt przelotowy i mógłbym teraz wybrać kolejny punkt przelotowy poprzez wskazanie go na mapie. Program już się uporał i już przeliczył trasę tak, żeby prowadziła przez oberżę pod Gontem w Zdunkach. Ale chcę teraz pokazać, chcę wprowadzić kolejny punkt przelotowy według adresu. Więc wychodzę do menu i wprowadzam Różyńsk Wielki. Mój Różyńsk, tam gdzie mieszka mój kolega, jest w gminie Prostki, więc zaznaczam ten Różyńsk i dodaję ten punkt jako kolejny punkt przelotowy. Program ułożył teraz wszystkie nasze punkty, począwszy od punktu startowego po końcowy, w tabelkę. I mamy teraz tutaj możliwość ustalenia kolejności tych punktów, ale ja się tutaj zdam na możliwości programu, czyli każę mu za-, za-, zoptymalizować tak trasę, aby była ona najkrótsza. Naciskam w ten sposób po to przycisk optymalizuj. Nic się nie zmieniło, to znaczy, że ułożenie, kolejność naszych punktów była optymalna.
W takim razie zabiorę się teraz za dodanie ostatniego punktu przelotowego. Będzie to miejsce, gdzie chcę spędzić nocleg nad jeziorem i ustalę ten punkt według współrzędnych. Zaczynam, jak już wcześniej to pokazywałem, od ustalenia formatu. W tym formacie mam zapisane swoje współrzędne, więc wybieram ten format i teraz wpisuję, najpierw kasuję starą wartość, pozostawię literkę N, wpisuję, no, przepraszam, czterdzieści trzy, o nie, mam wpisać pięćdziesiąt trzy stopnie, czterdzieści minut, dwadzieścia dziewięć przecinek dwieście osiemdziesiąt sekund. Zatwierdzam jako gotowe. Sprawdzam sobie jeszcze. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści, dwadzieścia dziewięć, dwieście osiemdziesiąt. Dobrze. I teraz długość. Znów kasuję starą tu wartość. Długość wschodnia dwadzieścia dwa stopnie, szesnaście minut, dziesięć przecinek zero osiem sekundy i zatwierdzam jako gotowe. Zatwierdzam ten punkt jako OK i ustalam go, dodaję go jako kolejny punkt przelotowy. No i teraz y, mógłbym znów nacisnąć optymalizuj, nacisnę to, żeby zobaczyć, tak, program w tej chwili zmienił nam kolejność i wybrał nam punkt nad jeziorem jako bezpośrednio po pierogach w oberży. No, ja chcę nad jeziorem się znaleźć dopiero na koniec dnia, po odwiedzeniu kolegi, czyli przesunę Różyńsk Wielki na wcześniejszą pozycję. Zaznaczam i używam tej strzałki. Mamy w tej chwili taką kolejność, jak chciałem, czyli ruszam spod zajazdu Cowboy, potem jest oberża pod Gontem, potem Różyńsk Wielki, potem trafiam nad jezioro, a potem jadę do domu. Ok, w takim razie mogę wrócić i program wylicza tę trasę jeszcze raz, uwzględniając wszystkie moje potrzeby. Kiedy skończy, mogę sobie podejrzeć tę trasę na mapie.
No i widzę, że mniej więcej odpowiada ona moim potrzebom, więc wystarczy, że teraz wyjdę do menu głównego i tę trasę sobie zapiszę jako na przykład powrót z Suwałk i zatwierdzam jako gotowy. W tej chwili tę trasę mam już zapisaną, mam ją w pamięci urządzenia. Mogę oczywiście w każdej chwili ją jeszcze edytować, tak, czyli otwierać, otwierają się nam tu znane już okienka. Mogę ją usunąć, tak, ale usuwanie odbywa się troszkę w innym miejscu. E, otóż musiałbym wejść w zarządzanie i zająć się tutaj zapisanymi wcześniej trasami i tu ją usunąć. Nie będę tego robił. E, tę trasę mogę w każdej chwili wczytać wtedy, kiedy mi będzie potrzebna. Czyli wczytam ją na przykład teraz. A wczytywanie oczywiście powinno się odbyć w momencie, kiedy chcemy już podjąć nawigację według tej trasy, czyli jak będę pod zajazdem Cowboy w Suwałkach.